Pan Paweł pisze: spróbuj umieszczać normalny film, a nie odwrócony, bo źle się to ogląda. Kamera do selfie ma taką możliwość zapisu. Lepiej pokazywać krajobraz niż swoją gębusię. Panie Pawle, krótki komentarz, a tyle wiadomości. Jeżeli chodzi o odwrócony obraz i z kamery selfie, no niestety przerasta to moje możliwości techniczne. Jeżeli mógłby pan sprecyzować, albo najlepiej instruktaż przeprowadzić. Natomiast pytanie, dlaczego pan Paweł woli oglądać krajobraz niż moją gębusię? Być może pan Paweł nie lubi oglądać ideałów. Ale prawda jest taka, że odpowiedź znajdziemy zupełnie gdzie indziej, bo na YouTubie. No i mamy ostatni film, który zrobił tu karierę na kanale, więc zobaczmy sobie statystyki i sprawdźmy, kto promuje nasz film i dlaczego mam nie występować. No i o ile jest film nasz czy mój, co nie jest dziwne, że sam siebie reklamuję, o tyle pojawiają się dwa dziwne filmy. To je musimy sprawdzić, o co chodzi. No to zobaczmy, kto to promuje moje filmy. Oczywiście w tym miejscu są reklamy, a ponieważ nikt nam nie płaci za
Z całkowicie nowym programem.
oglądanie, w związku z czym nie zobaczycie tych reklam. No i popatrzmy. No to teraz się nie dziwię, że w komentarzach się pojawia, żebym specjalnie nie występował. No bo jeżeli po takim filmie z taką panią pokazuje się moja facjata, No to sorry. Nie mam szans, najmniejszych. Z drugiej strony ciekawe jest to, dlaczego akurat YouTube zdecydował, że po filmie tej pani będzie promować mój materiał. I albo to jest wskazówka do tej pani, żeby się zajęła elektromobilnością i nauczyła oszczędzać prąd, bo jak widać oświetlenia ma bardzo dużo użytego, albo to jest wskazówka dla mnie, żeby zająć się aktywnością fizyczną. No ale tu niestety w trakcie weryfikacji wieku YouTube nie poprosił o rezonans magnetyczny kręgosłupa, więc nie wierzę, ja oglądając taki film cierpię bardziej niż ta pani. Także widzimy już skąd propozycja, żebym nie występował. Kolego, w pełni się z tobą zgadzam. Ale zobaczmy jeszcze drugi film, który promuje nasz materiał. Zobaczmy o co. O, i to już są tematy dla mnie bliższe. Co prawda grożą tutaj utratą zdrowia i to zdecydowanie. Aczkolwiek te tematy nie są mi obce. Pompa ciepła żre coraz więcej. O, to jak e-Niro, też żre coraz więcej. Jaka moc przyłącza do elektryka? No tu już wiecie, że moja wiedza o elektryczności jest porażająca, więc tu nie będziemy się zagłębiać. Krzywy samochód jedzie bokiem. Dlaczego nie? Używanie ogranicznika. Co to jest? Renówka pewnie jakaś. Dlaczego nie? 10 największych na świecie w budowie rzeczy. I to jest dobry kanał do promocji moich filmów. W końcu jesteśmy największym kanałem, najważniejszym i cały czas jesteśmy w budowie. Co dalej? No, mamy jakieś BMW 530. No ja nie wiem, czy film o samochodzie spalinowym jest dobrym miejscem do promocji filmu o elektryku. Ale znajdźmy coś, co może nieoznakowany radiowóz pod Trzcianką. Trzcianka bardzo fajna miejscowość, super okolica, pozdrawiam serdecznie. A co? No nie, no taki kanał poleca moje filmy? No nie wiem.
Tu najwyraźniej jest odniesienie do mojego miejsca stałego pobytu. Tu mamy jakieś motocykle. Tu o układanie paneli. To akurat potrafię. Bardzo dobre miejsce. No nie, zima, zima to nie, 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 to nie ze mną. Tu mamy o ogrzewaniu, polscy kierowcy. A jak widzicie, za wschodnią granicę też docieramy. Nie wiem, trzeba będzie pomyśleć o zmianie języka filmów i się zdziwicie. No dobra, w każdym bądź razie zobaczyliśmy, gdzie i kto promuje moje filmy. Wróćmy na chwilę jeszcze do komentarza pana Pawła. Więc pan Paweł wolałby widok z kamery tylnej telefonu, a nie z kamery selfie. Jednocześnie jakiś czas temu tenże sam pan Paweł ocenił naszą produkcję, tudzież moją produkcję jako żałosne ględzenie, na którą szkoda czasu i oczu. No, jak widać, pan Paweł jednak nie rozstaje się z kanałem, więc, a wręcz bym powiedział, jest progresja, bo obecnie daje nam tutaj wskazówki. No i dodajmy do tego jeszcze komentarz pana Adama, który prosił, żeby zwiększyć prędkość filmu. Szanowni panowie, w związku z waszymi prośbami, tak jak obiecałem, że spróbuję przerywnikami w tym filmie, tudzież i w następnym, będzie film z podróży nagrany kamerą tylną telefonu, bez ględzenia i z prędkością może nie 1,25, a nawet 1,5. Także zapraszam do przerywnika.
Waiting at the crosswalk, nothing to say, asked if I was okay. I started to
Pan Bartosz z kolei, posiadając doświadczenie w jeździe samochodem elektrycznym, radzi: nie lepiej poznać auto i nauczyć się jeździć jak prawdziwy EV driver? No, panie Bartoszu, czasy są takie, że samochód elektryczny w tej chwili będzie może nie podstawowym, ale często wybierany przez ludzi normalnych, którzy nie są zakręceni na punkcie elektromobilności, którym niespecjalnie zależy na nauce oszczędnej jazdy, więc nie każdy chce być EV driverem i nie każdy nim zostanie. Czy się to komuś podoba, czy nie, grono kierowców samochodów elektrycznych będzie się poszerzało również o osoby no, które niekoniecznie są gotowe na jakieś kompromisy, na naukę ekodrivingu elektrycznego, który no, jest zupełnie inny niż ekodriving spalinowych pojazdów. Niemniej jednak w gronie nowych kierowców również trafią się rodzynki, takie jak pan Paweł, który z ułańską fantazją rzucił się na głęboką wodę. Tak na marginesie, panie Pawle, miał pan dać znać, czy pan dotarł do domu, a może pan jeszcze gdzieś w polu stoi i trzeba panu pomóc, no to proszę o sygnał. Pan Zbigniew jest przedstawicielem jeszcze innej grupy osób, które zdecydowały się, że już czas na samochód elektryczny, w jego przypadku to też będzie e-Niro, ale przed odebraniem samochodu no, chciałby się trochę przygotować i zdobyć trochę wiadomości. I takie osoby też będą, ale nie każdy musi być od razu EV driverem i nie każdy musi chcieć być EV driverem. Cytujmy dalej. Pomijam fakt, że e-Niro jeździ się kompletnie bez jakiejkolwiek akcji z migotaniem serca. No, tu chciałbym się z panem nie zgodzić, bo migotanie serca będzie, szczególnie zimą, jak będzie poniżej 8% baterii, a pan jeszcze będzie miał kawałek drogi przed sobą. Ale poza tym bardzo dziękuję za opinię. To jest jedna z bardziej pozytywnych, spokojnych, doradczych. Pan Bartosz chce się podzielić swoim doświadczeniem i to jest jak najbardziej wskazane na tym kanale. Na koniec, żeby nikt nie pomyślał, że znowu poważny film zrobiłem, no to lżejszy temat w odpowiedzi na film o rozładowanej baterii e-Niro. Pan Paweł, ale to inny pan Paweł, napisał: parowóz se kupię. Komentarz ten pojawił się w zeszłym roku, kiedy jeszcze Nowy Ład nie wszedł w życie i muszę, panie Pawle, powiedzieć, że no proroczy komentarz, a przy okazji genialny. Już tłumaczę dlaczego. Otóż, moi drodzy, parowóz to jest rozwiązanie na większość waszych problemów w tym roku. Bo po pierwsze, uchroni was przed mandatami, bo wiemy, że parowozy no, nie osiągały wyznaczonych limitów prędkości, które obecnie obowiązują. Druga rzecz, uchronią was przed cenami benzyny, bo nie jeżdżą na benzynę.
Po trzecie, uchronią Was przed podwyżką gazu, bo parowóz możecie podłączyć sobie w chacie do instalacji kaloryferowej i jak znalazł. Macie ciepło w domu. Dodatkowo macie dostęp do praktycznie nieograniczonej ilości gorącej wody. Jeżeli ktoś jest z natury, z charakteru północny, to bardzo dobrze może również wykorzystać parowóz przy organizacji sauny parowej. I najważniejsze, parowóz uchroni Was przed podwyżkami cen za wywóz śmieci, bo w parowozie możecie palić wszystko, co tylko się da. No, także panie Pawle, gratuluję pomysłu. Czekam na informacje o realizacji i testach.